Cześć! Nowy rok szkolny właśnie się rozpoczyna, więc pewnie jesteś pełen motywacji. Już wyobrażasz sobie, jak to w tym roku będziesz poukładany, będziesz robić wszystko na czas, wszystko z wyprzedzeniem, tak aby rzeczywiście uczyć się efektywnie i mieć czas na wszystko, czego chcesz. Jednak najprawdopodobniej po kilkunastu dniach, po kilku tygodniach ta motywacja gdzieś zniknie i ty skończysz w swojej starej rutynie, gdzie zastanawiasz się, od czego właściwie zacząć, co powinieneś robić i bezsensownie tracisz czas na podejmowanie decyzji, czy stoisz w overthinking, co faktycznie powinieneś zrobić. Z drugiej strony mamy osobę, która dokładnie wie, co chce zrobić i działa na 100%. Co różni te dwie osoby? To rutyna. I to o nich będzie dzisiejszy film. Zapraszam. Rutyna jest tak ważna, ponieważ jest to narzędzie, które pozwala nam osiągać swoje cele bez takiej nieustannej walki z samym sobą. Walki o to, że o, dzisiaj mi się nie chce i musisz za każdym razem się tak siłować ze sobą, czy chce, czy w końcu to zrobisz, czy nie zrobisz. Kiedy jest to rutyną, po prostu jest to naturalne i nawykowe, że po prostu robisz daną rzecz o danym czasie. Dlatego przejdźmy do tego, dlaczego rutyna jest tak istotna. Po pierwsze, jest to psychologia wyborów. Dziennie podejmujemy kilka tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy decyzji. Także jest to ogromnie energetycznie kosztowne. Dlatego mniej podejmowanych decyzji i bardziej automatyczne działanie sprawia, że ta decyzyjność jest na wyższym poziomie i mamy więcej energii do działania. Ta energia nie spada tak gwałtownie. Po drugie, jest to automatyzacja. Automatyzacja pozwala Ci właśnie oszczędzić energię i zwiększa czas, który możesz spędzić bardziej produktywnie, robiąc coś, co faktycznie przybliży Cię do osiągnięcia swojego celu, zamiast spędzać go na zastanawianiu się, co faktycznie powinieneś, powinnaś w tym momencie robić. No i oczywiście masz na to więcej energii, ponieważ jeżeli działanie jest automatyczne, to mózg nie spędza na tym temacie tak dużo czasu. Po trzecie, jest to motywacja, a tak w zasadzie to brak polegania na niej. Czyli nie potrzebujesz motywacji, aby robić faktycznie to, co potrzebujesz zrobić. No nie oszukujmy się, w środku listopada, kiedy za oknem jest szaro-buro, leje deszcz, jest 17, jest już ciemno. Zwykle motywacja do jakiegoś działania, do uczenia się może być dość niska. Nie mówię, że musi być, ale może być. I wtedy, jeżeli wyrobisz sobie do tego czasu rutynę i nawyk efektywnego działania, efektywnej nauki, będzie Ci znacznie łatwiej sprawnie osiągać swoje cele. Tak? Czyli że na przykład jeżeli postanowisz sobie, że po szkole będziesz chodzić powiedzmy na trening i jeżeli będziesz tak robić za każdym razem, to będzie Ci łatwo to przechodzić. Pewnie pierwsze parę razy będziesz się zastanawiać, a czy w sumie mi się chce, a w sumie to dzisiaj był męczący dzień w szkole, W sumie krótko spałam. A kiedy wejdzie Ci to faktycznie w nawyk i w rutynę, to nie będziesz się zastanawiać. Po prostu idziesz na trening, wracasz do domu i dopiero wtedy jesz obiad, robisz lekcję, cokolwiek, kontynuujesz. I tak z każdą swoją czynnością, na której Ci zależy, którą chcesz mieć właśnie wyrobioną jako nawyk. Dlatego teraz przejdziemy do tego, jak budować nawyki. Nawyk budujemy w 4 krokach. Pierwsze jest to identyfikacja, po drugie nagroda, po trzecie wskazówki i po czwarte plan działania. A więc, aby wprowadzić nowy nawyk i zbudować swoją rutynę, najpierw musimy zacząć od identyfikacji, czyli po prostu ustalenia tego, co chcesz zmienić. Być może chcesz zmienić jakiś stary nawyk, który już masz, lub po prostu, czyli zastąpić stary nowym, lub po prostu wprowadzić nowy. Więc identyfikujesz, co to jest. Powiedzmy, niech będzie to właśnie ta ćwiczenia po szkole. Następnie wyznaczamy swoją nagrodę, szukamy jej, ponieważ prawdopodobnie samo pójście na trening, samo w sobie, wykonywanie ćwiczeń może nie być dla Ciebie takie satysfakcjonujące i nie dawać Tobie żadnej nagrody, ale być może to, że czujesz się lepiej po treningu, po prostu masz więcej energii, czy po prostu chcesz wyglądać lepiej, to jest ta Twoja nagroda, którą faktycznie nowy nawyk będzie Ci dawać. Wskazówka to to, co dzieje się tuż przed tym, kiedy będzie się pojawiać Twój nawyk lub kiedy się pojawia. Czyli, że jeżeli wprowadzasz nowy nawyk i zakładasz, że ten trening będzie po szkole, no to właśnie wskazówką będzie skończona lekcja, czy skończone lekcje, czy wyjście już ze szkoły, czy być może to, że wsiądziesz już w odpowiedni tramwaj, który zabierze Cię na siłownię. I ostatnim krokiem jest stworzenie planu działania. Zaplanowanie sobie, że tak, po szkole chodzę na siłownię, chodzę na trening, wykonuję jakąś aktywność fizyczną po to, aby mieć lepsze samopoczucie i robię to zaraz po wyjściu ze szkoły. I wtedy za każdym razem, kiedy masz taki plan działania, że kiedy dzieje się to, robię to, robię to i robię to po coś, wiesz po co to robisz, wtedy będzie Ci łatwiej wytrwać w tym, co robisz i faktycznie wprowadzać swój nawyk. Wprowadzenie nawyku zazwyczaj trwa 66 dni. Pierwsze 22 dni to jest niszczenie, czyli niszczysz jakiś stary nawyk, który już masz, czyli prawdopodobnie byłoby to po prostu wrócenie do domu, zjedzenie obiadu, czy wyjście gdzieś ze znajomymi, pójście ze znajomymi na maka. Cokolwiek, co normalnie robiłbyś w tym czasie. Drugie 22 dni to jest instalowanie, czyli ten nawyk jest już częściowo wdrożony, on już funkcjonuje, jest dla Ciebie całkiem codziennością, ale nadal bardzo łatwo jest Ci wymyślić pełno wymówek, dzięki którym nie zrobisz tego, co sobie zaplanujesz. Więc nie jest jeszcze w pełni taką automatyzacją. Ostatnie 22 dni To jest integracja. I wtedy po tych 22 dniach ostatnich ten nawyk faktycznie w pełni wchodzi Ci w krew, w pełni staje się automatyzacją, oszczędza Ci dużo czasu, dużo energii. Już nie myślisz o tym, że po szkole idziesz na trening, po prostu to robisz. To jest coś, co zawsze robisz. Dlatego też łatwiej jest Ci tak wytrwać w tym postanowieniu swoim, czy po prostu w Twoim działaniu, ponieważ nie potrzebujesz motywacji. Jest to coś po prostu, co automatycznie robisz i osiągasz swoje cele. I tutaj dałam przykład treningu po szkole, ale ten nawyk może być stworzony dla każdej innej czynności, która jest dla Ciebie istotna, która jest istotna dla osiągnięcia Twojego celu. Czyli jeżeli powiedzmy w tym roku piszesz maturę, to możesz sobie rozpisać rzeczy, które są istotne dla Ciebie, aby ten cel faktycznie osiągnąć. Mikołaj opowiadał o tym w filmie o marginalnych zyskach i na podstawie tego możesz tworzyć swoje nawyki, które będą zmieniać i podnosić czynniki, które właśnie wpływają na to, abyś Ty faktycznie osiągnęła wysoki wynik na tej maturze, czy na innym egzaminie osiągnęła swój cel. I tutaj mówię o budowaniu nawyku, ale tak samo wchodzi tak naprawdę zmiana nawyku. Więc jeżeli chcesz skupić się na zmianie swojego nawyku, stricte masz jakiś nawyk, który stwierdzasz, że jest negatywny i chcesz nad nim popracować, to Twoim zadaniem jest identyfikacja tego, co chcesz zmienić, czyli powiedzmy, niech to będzie scrollowanie przed snem. Jaką Ci to daje nagrodę? Być może daje Ci to przypływ dopaminy, czujesz się lepiej. Jeżeli miałeś ciężki dzień, to wtedy wydaje Ci się, że odpoczywasz, mimo że tak naprawdę tego nie robisz. Wskazówka, kiedy tak robisz, bo prawdopodobnie nie zawsze spędzasz tak samo dużo czasu przed snem na telefonie. Być może są dni, kiedy spędzasz go więcej, dni, kiedy spędzasz go mniej. Zrób sobie taki obraz tego, kiedy właśnie używasz go więcej i znajdziesz wskazówkę, że być może po właśnie stresującym dniu, kiedy chcesz w jakiś sposób to odreagować, to sięgasz właśnie po telefon, aby po prostu się poskrolować sobie, teoretycznie odpocząć. A tak jak tutaj się zastanawialiśmy w treningu, co będzie wywoływać ten nawyk, to tutaj po prostu znajdujesz, co już wywołuje. Czyli powiedzmy, będzie to stres. I tutaj w planie działania troszeczkę się zmienia, ponieważ tutaj wprowadzasz coś nowego, więc teoretycznie z niczym nie walczysz aż tak. A jeżeli zmieniasz, no to ten stary nawyk cały czas będzie Ci się wybijać, no bo to jest ta automatyzacja, którą Twój mózg bardzo lubi, aby oszczędzać tą energię, ten czas. Więc tworzysz plan działania, jak osiągnąć nagrodę, ale używając innej czynności. Być może lepszym działaniem, aby zniwelować stres, nie będzie scrollowanie, a będzie na przykład gorąca kąpiel albo wyjście na spacer. To musisz dopasować to do siebie, lub być może rozmowa z kimś innym. Także planem działania będzie, jak osiągnąć nagrodę bez sięgania po stary nawyk. Czyli jakie masz alternatywy na to, aby osiągnąć nagrodę, aby osiągnąć tą, powiedzmy, dopaminę, lepsze samopoczucie, Bez scrollowania. Mam nadzieję, że ten film wyjaśnił Ci, jak działa rutyna, jak działają nawyki i dlaczego właśnie tak warto o nie zadbać, w szczególności na początku roku szkolnego, kiedy zazwyczaj jest jeszcze troszeczkę luźniej, więc łatwiej jest zebrać w sobie tę motywację do wdrożenia czegoś nowego, aby później ta nowa rutyna owocowała przez resztę roku szkolnego i po prostu ułatwiała Ci Twoje działanie, będziesz mieć więcej energii, więcej czasu na to, co faktycznie potrzebujesz zrobić, zamiast zastanawiać się w nieskończoność, jak działać. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat nawyku, zapraszam Cię na naszego bloga, gdzie możesz przeczytać więcej na ten temat. Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia.